Siema, ja jestem Profesjonal i chciałbym wam zaprezentować ten serwer M T A. Z uwagi, że jest dużo podmianek, ponad pięćdziesiąt i ta grafika to jest taka bardziej na, kom-, na dobre komputery. Bo jakbyście mieli takiego bardziej słabego, to by się po prostu zacinało. No bo sami spójrzcie. Yy, no. I może wam tutaj tak pokażę mody, ym, żebyście, żeby się wam spodobał, spodobał serwer. Tutaj tak się fajnie odbija od samochodu. Ym, są takie ym, alfa. To samochód wygląda tak. Taka podmianka. Ym. Jest nawet licznik. Dobrze. Następny samochód Banshee. Taki B M W. Um, tu nawet pisze, jak siądziemy, co to za autko na dole. Um, Buffalo wygląda tak. Mazda R X osiem. Dobrze, następne auto to jest Bullet. A to, to już pokazałam, to jest ten Porsche, to jeździłem tym czerwonym. E, T wygląda tak. Czyli tak. Um, ładne. To można sobie zmienić kolor. To jest serwer M T A. Wiecie. No. Yy, następny to Comet. To akurat nie jest podmianką. Bo to, bo to tylko nie w tych sportowych są podmianki. Elegy. Wygląda tak. Mm. No, całkiem ładne. Yy, dobrze. Następne to Euros. To, to nie będę pokazywał, bo to nie, nie jest podmianka. Infernus. Wygląda tak. Takie. Kolor możemy zmienić sobie. Taki niebieski. O. Ładny dość.
No dobrze. Następny to Jester. <laughs> Taki, taki śmieszny, ale no taki łata, zbagowany. Ale jak komuś się podoba, to, to spoko. Aż mi razi. Um, następny to Phoenix. I to jest taki... To jest taki ładny, fajny. Mi się takie podobają. Taki bardziej pasuje do czarnego koloru. No. Następny to jest Sultan Auto. To niepodmienione. Super G T też nie. Bo to nie tylko z, z sportowych, a to jeszcze w innych. <laughs> A to jest ten z, z tej bajki auta. Y, Zygzak McQueen. To ma takie oczy. Ryj. Dobrze. Y, następny to jest Uranus. A to nie jest podmianka. Windsor. Dalej to jeszcze... Yy, to pójdźmy może w Emergency. Tutaj może jeszcze znajdziemy jakieś podmianki. Ja jeszcze nie wiem, bo tam jeszcze skiny są chyba podmieniane pod jakieś... O, jeszcze mamy F B I Rancher. Wygląda tak. Podmieniono go ta, na, taki, na takiego. Hammer. H trzy się nazywa. Tak się przechyla, jak się skręca. Fajnie. Taki fajny. Dobrze. Następny to jest F B I Truck, to nie jest. Szukamy jakichś jeszcze podmianek. Jest ich ponad pięćdziesiąt, ale ja nie wiem. O, jeszcze mamy taki poli-, policji, policyjny samochód, taki nie wiem, ruski chyba. Nie wiem, ruski. Głupi. Dobrze. Czy tu jest? O, no.
Dobra. Um, następny wygląda tak. Polizy. Nie wiem, z jakiego to kraju. Ale, ale to chyba... Nie no, nie wiem, nie pamiętam. Gdzie były takie napisy, ale okej, tak wygląda. Wiem, że nie z Polski. <laughs> Um, następny to... Wow, jaki kolor. O, nawet jeszcze mogę pokazać ten samolot, też podmianka. Um, jeszcze taki. Policyjny. Taki no, ładny. Um, następny to jest czołg. A to nie ma podmianki. Sweet. Swat. Eee, pójdźmy do, do motorów. Dwa mi się zrobiły. Tak wygląda jeden. Eee, następny wygląda mm, tak. Eee, taki o. Dźwięk. Um, wszystkich to wam nie pokażę, bo jest ich naprawdę dużo modów. Ja to w ogóle zaraz skończę nagrywanie. Um, jeszcze tak na szybko pokażę wam. O, taki pro. On mi się podoba bardzo. Jeszcze są łodzie, takie z piratów, takie ogromne naprawdę. Ale to teraz wam nie mam chyba czasu. Może jeszcze zdążę wam jakieś łodzie pokazać. Łodzik. Um, jeszcze takie rowerki, jakieś gówna. Um, no i tu takie gówna. Jeszcze tutaj są jakieś podmieniane, nie wiem. Takie niektóre, dużo ich jest. Yy, samolot. Samolot. Samoloty są chyba najrzadziej podmieniane. To się błyszczy. A. Jeszcze taki. No i dobrze, to by było już chyba na tyle. Jest dużo tych podmianek bardzo. No i do następnego odcinka z naszej serii M T A. Tutaj to akurat z, z, chciałem zaprezentować serwer. Da I P w opisie filmu. No i cześć.